Za 3,50? Może zostać? No nie mam tyle. Dobra, to już wybieram jedno. Wszystkie w jednej cenie.
I dzisiaj czy różne ceny bywają każdego dnia?
To znaczy przeważnie to są takie ceny jednakowe. Czasem są tańsze. Różne, twarde, miększe, zależy kto chce. Jakie sobie ktoś życzy. Najczęściej to takie miększe, bo tu starsi ludzie są, więc oni wolą takie miększe jabłuszko. To z tego najwięcej idzie. No teraz jest sezon na jabłko, nie? No to jest teraz, no po, ja wiem, po 2 złote mają, po 2, nie, nie ma. Po 2,50 tak mają, po 3 złote.
Były też tańsze, ale dzisiaj akurat nikogo z jabłkami nie ma, tylko ta pani. A tak były i też po 2,50.
A wyglądają na dobre, będą smakować chociaż za 3 złote.
Chyba tak.
Myślę, że tak. No teraz jest już taki okres, końcówka zimy, no to trudno, żeby były tańsze, chociaż można znaleźć. Jesteśmy z Chorzowa, to w Chorzowie na przykład żeśmy nie tańsze kupowali. Zależy, jaki jest też ilość osób sprzedających, nie? Czy jest po prostu jakieś, wiadomo, jakaś konkurencja, a jeżeli jest jedna osoba, dwie, no to wtedy ceny mogą być wyższe.
A drogo?
Nie, raczej nie. Mi się wydaje, że nie. Na obecne ceny chyba nie.
W innych cenach widział pan w sklepach jabłka na przykład?
Widziałem oczywiście i są droższe.
Ile potrafią kosztować?
I około 4 zł. Tak? To zależy, jaki rodzaj jabłek, nie? Jaka odmiana.
Ładnie, ale te wyglądają na dobre. Warto te 3 złote wydać?
Oczywiście, warto, bo ja lubię właśnie twarde, słodkie jabłka.